Ja też raczej nie wiedziałem, o czym mówił Adam, a potem Teresa, matka Krzysztofa.
Pomysł zrodził się z stworzenia jakiejś grupy teatralnej tutaj przy parafii Marii Magdaleny, choć to jest tak szeroko przy parafii, bo również są osoby spoza parafii. A dlaczego ta sztuka? Myślę, że warto mówić o miłości, warto mówić o małżeństwie i warto wrócić do tekstów Karola Wojtyły sprzed 78 roku, sprzed zanim został właśnie Janem Pawłem II, ponieważ to są korzenie tego, co będzie potem się działo w czasie jego pontyfikatu, kiedy będzie właśnie mówił o małżeństwie, o miłości. Warto wrócić do tej sztuki, która jest dramatem i o miłości opowiedzieć właśnie w sposób dramatyczny, to znaczy w sposób piękny. Występują i uczniowie szkoły średniej naszego liceum katolickiego i osoby dorosłe. Można powiedzieć, że z każdego przedziału wiekowego jest tutaj osoba. Próby tak naprawdę trwały 4 miesiące. Tekst jest dość trudny, to są duże frazy do wypowiedzenia na scenie, więc trochę czasu nam przede wszystkim zabrało to, żeby ten tekst zrozumieć, no i potem go jakoś w swój sposób oddać wraz z muzyką. Myślę, że się rodzą. Myślę, że wszyscy jakoś to czujemy. Grupa się w jakiś sposób też zgrała, więc myślę, że na pewno te plany są i myślę, że uda nam się je zrealizować. Pierwszym celem jest właśnie hospicjum Łukasza Ewangelisty, drugim celem jest ośrodek rehabilitacyjny w Bażanowicach. To jest pomysł wszystkich aktorów. Ja tutaj zostawiłem pełną wolność w wyborze właśnie ośrodków, miejsc, które chcemy wspierać.
Za naszymi plecami sklep jubilera.
Bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy Państwu, że przyszliście Państwo na nasz spektakl, na nasze przedstawienie Przed sklepem jubilera Karola Wojtyły. To jest dramat, w zasadzie nic tutaj nie trzeba dopowiadać do tego, trzeba zostawić każdego z nas z przeżyciem, z myślą, z tym, co tutaj się pojawiło. Chcieliśmy właśnie poprzez tą sztukę Karola Wojtyły Przed sklepem jubilera, którą napisał dużo, dużo wcześniej, zanim został papieżem, przede wszystkim pokazać jego myśl, pokazać korzenie, skąd potem taka myśl o miłości, o małżeństwie, pokazać, że to dorastało w Wojtyle, że to się rodziło ze spotkania z drugim człowiekiem, że to był właśnie jego kontakt z ludźmi młodymi, który potem przeniósł na papier i ukazał właśnie w takiej formie. Bardzo serdecznie Państwu dziękujemy za obecność, za wsparcie. Dziękuję także wszystkim aktorom, których tutaj tak naprawdę, mówiąc szczerze, złapałem do tej sztuki. Szukałem dość długo, 9, znalazło się 8, więc dziewiątym stałem się ja. Bardzo serdecznie dziękuję za czas, czas rodzinny, czas małżeński, czas uczniowski. <laughs> Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję i przede wszystkim Państwu za to, że jesteście z nami. Myślę, że to nie jest koniec, ale jakiś nowy początek w naszej parafii. Tutaj myślę, że spełniamy też marzenia księdza proboszcza z parafii <laughs> Marii Magdaleny.
Trzymam za słowo.
Dziękujemy. Pragnę także podziękować dyrekcji Domu Narodowego, tym wszystkim, którzy tutaj są, opisują te wydarzenia, mediom. I także bardzo serdecznie dziękuję w imieniu Hospicjum Łukasza Ewangelisty w Cieszynie, a także Ośrodka Rehabilitacyjnego w Bażanowicach. Tak postanowiliśmy, że to, co zostanie tutaj zebrane, zostanie podzielone i damy tym ośrodkom po prostu jako nasze wsparcie. Bardzo serdecznie Państwu za to wsparcie w ich imieniu dziękujemy.
No, gratuluję, panie prezydencie.